No siemanko, Dakarus TV z tej strony. Po raz kolejny taki mały rzut ekranu na moje szkiełko, na moje piękne skalary przed restartem. Ostatni restart miałem w maju zeszłego roku, także już chyba czas, trochę czarnucha, nie wiem, co się stało. Podmiany nie dają jakiegoś tam skutku. Także będę walczył. Jakaś nowa kompozycja, nowy design, nowa grzałka. Grzałka mi zła troszeczkę i się wystraszyłem w pracy i miałem 34 stopnie temperatury. Padły mi dwa kirysy, żeglowce i się przeraziłem troszeczkę, kolega mi pożyczył drugą grzałkę. A zamówiłem drugą z Wala, właśnie przyszła dzisiaj, także jestem gotowy na restart. Mam troszeczkę w głowie i na głowie. Także będzie trochę się działo. Skalary się trą, jak tylko podniosę temperaturę do 28 stopni, także jest momentalnie tarło. Już cztery maluchy tutaj pływają białe. Widzicie, samiec piękny na pierwszym planie z samicą. Oni tam się zawsze trzymają razem. W sumie wytworzyło mi się z tych 11 skalarów, tych dużych, wytworzyły mi się 3 pary, 4 nawet. I ta walka jest troszeczkę przytłaczająca. Nie mam czasu na to, żeby to dłużej obserwować, ale co będzie, to będzie. Zobaczycie, jak to wystartuje po restarcie. Wiecie, czarnuch zaatakował mnie biasy, strasznie takie moje niedbalstwo. I chyba z niebiasów w ogóle nie wiem, jak podejść do tego zbiornika. CO2 dawkuję bardzo mało. Ale zobaczymy, co się stanie po. Podłoża nie będę zmieniał. Podłoże mam takie, jakie mam. Mam piach i gravel o granulacji od 2 do 3 mm. Także to zostaje. Na pewno pójdzie to torf skarpety. Tak to robię. Może lepiej to oddzielić później przy podmianie, czy przy restarcie jest o wiele łatwiej. Mam piękny korzeń, huśtany gdzieś tam z rzeki. Zobaczymy, jak on, będę musiał go obciążyć jakimiś kamieniami. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale czas pokaże. Przyszły piątek startuje. Że obsady nie będę zmieniał wcale. To, co jest, to jest. Zastanawiałem się nad pielęgnicami, ale chyba odbiegnę od tego tematu. Także Zobaczymy. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiam serdecznie, Dakarus TV z tej strony. Nie będę mówił, że subskrybujcie, bo i tak nie subskrybujecie, także to mam to w dupie. Po prostu nagrywam to dla siebie, żeby coś tam po sobie zostawić i wiem, że wszyscy akwaryści mówią, że o, piękna akwarystyka jest na miejscu, jeżeli chodzi o takie bardziej złożone rośliny. Ja mam wszystkie proste rośliny, żabienice, trawa i to też dodaje swojego uroku. Także jeszcze raz pozdrawiam. Trzymajcie się, hej.